Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Batman. Teraz musimy znaleźć pana Aarona Casha, który nam powie, gdzie się ukrywa pan o imieniu Croc, czyli ten taki dziwny krokodylek. Ile ich tam jest? 7, cholera. Trzeba coś z nimi zrobić. Mogę ich batrangiem przyciągnąć? Chyba mogę, prawda? O, proszę bardzo. Ha! To jest dobry pomysł, żeby taki się pozbywać. O, chyba nie za bardzo. <laughs> Przede mną się nie ukryjesz. Gnoju. Chodź tu, murzynie. Dobra, nie ma co się tak martwić. Raczej bawić. O, wiem. Teraz ich uciszę. Cholera, nie złapał się. Dobra. Mniejsza. I lecimy. Lecimy na nich. Ciekawe, czego coś można na nich skoczy. O! O to chodzi. Pięknie. Tu się przydadzą rzuty.
Is he okay?
Kurde, spaliłem combo. Nie było płynności, no i teraz trochę jest... No, dobra. Jest, dawno nie walczyłem w tym Batmanie. I przywal mu taką bombę. No kurde, to jest bez sensu. Klikam prawy klawisz myszy, który odpowiada za kontrę, a nie zawsze czasem załapię po prostu. Podczas walki na przykład. I nie wiem dlaczego.
This'll hurt.
Dobra, ten już nie żyje, mam nadzieję. Wszyscy nie żyją już tego. Dawaj, giń! Czemu ja cię nie mogę trafić? Jest, w końcu padł, kurde, z tym głupim, tępym ryjem. <laughs> I się ładnie schował nam. Taki Batman Prop Hunt normalnie. <laughs> Dobra, tu jakiś Joker jest, nie wiem, tu byliśmy, nie pamiętam nawet. O, coś mi się trochę zmuliło. Dobra, musimy lecieć do wyjść z tego budynku. Dobra, teraz w prawo i cały czas tym korytarzykiem. Zasuwaj, Batman, zasuwaj. Fajny jest motyw z tą linką, że po prostu może... A, patrzcie, ta, poszliśmy sobie tędy. Fajny ten motyw jest z tą roślinką, że można ją spokojnie... Jaką roślinką? Co ja gadam? Z tą linką, że można z niej, nie wiem, skapciuszkować, kurde, złych ludzi. Dobra, tutaj musimy lecieć tym wejściem. Co tu jest tak? Aha. A tu byłem chyba, pamiętam, chyba. <laughs> Pamiętam, że nie pamiętam. Chociaż jakbym tam był, to bym nie wszedł tam czasem? Czemu nie mogę się do tej krawędzi? A, bo się...
This area is falling apart. It's not safe to use the grapple.
Grozowisko robi. A tam widzę jakąś znak zapytania.
Climb up.
A, sobie zejdę. Zawsze te dodatkowe 200 punktów doświadczenia. I co, myślisz, że mi co zrobisz? Pff, patrz, tak to się robi. Space to open. Wiedziałem, że tędy się dostanę w jakiś sposób. Jest, znajdźka! Pięknie! Kontrol, spacja. I spacja, by wyjść. Okej, ale nie będziemy tu ciągle wchodzić i wychodzić. A, to wszędzie się kurde sypie. Ale trochę lipnie.
Bricks keep crumbling to dust. The grapple won't work. Looks like I am going to have to climb.
Czyli jeśli na przykład teraz bym gdzieś spadł, jeśli byłaby to oczywiście jakiś taki wielki spadek, nie mógłbym się uratować tą możliwością escape'u. Trochę lipnie, dobra, stąd przyszedłem. I znając życie musimy polecieć tam, już walić tamten znak zapytania. Doskoczę? Raz się żyje. O! Batman nie doskoczy w poszarpanej pelerynce, ale zawsze da radę. Dobra, open the door, open the door. Teraz trzeba w lewo gdzieś iść. O, proszę bardzo. W lewo możemy iść i do szybu. Kurde, już przez to przechodziłem, a ciągle jest tu pajęczynka. No coś tu jest nie halo. Mamy szczęście, że Batman jest tak duży, że nie da się schować w pajęczynkę.
We turned on the power. You're trapped over there.
Buraki.
So special.
No. To był twój błąd, że aktywowali się. Iść do tego. Kurde, nie mogę go tam przygarnąć. Dobra, no skoro jesteśmy tu uwięzieni, to coś tu nie pasuje. Trzeba znowu szukać tej zasranej wyłącznika. Gdzie on budzi z tamtej strony, to... No, ty cholero. Nie, bo jak tu wejdę, tam nic nie będzie. No właśnie. To jest dobre pytanie, kurde. <laughs> No nie gadajcie, że się z tym zawiąże na śmierć, na amen.
You're gonna bleed. You want some of this?
No tu niby nie ma tych elektrycznych tych, ale no to... No dobra, ten już się nauczył unikać, frajer. O Boże, Boże, Boże. No tu wpadnę, to jak przecież kurde się rozpierdzielę. Dobra, raz się żyje. A, dobra. Myślałem, że tutaj prąd się nie dojdzie, niestety.
Salute my fallen enemy!
Głupi jesteś, kurde, baranie. No dobrze ci tak. Retry.
Tu sobie włączmy tryb detektywa, może tu, co nie, tu nic nie widać, kurde. Ajajaj, karamba. Dobra, tu w sumie nie było. O, proszę bardzo. Dobrze jest szwendać się tam, gdzie się nie było. A już myślałem, że next level będzie, a tu dupa. Czekajcie, tu jest kawałek kabla. Nie, no to był ten kawałek.
We turned on the power. You're trapped over there.
A jakby gdzieś tu coś znaleźć, jakiś kurde pierdolnik?
So special now, are you? Why don't you just walk over here and stop? I think he's scared.
No tu nie przejdziemy, bo tutaj zawalił Joker, kurde.
Scared of a little what? What a girl!
Gówno zrobimy tutaj. Jeszcze raz go chwycimy, może coś się stanie. A dobra, ten już się nauczył, więc też gówno.
You're gonna bleed, bat.
Dobra, podwójny, coś tu może zrobi? <gasps> Jeszcze mam ten. No kurde, nie ten. Ósemka, zdalnie sterowany. Dostanie w łeb? No dobra, jest powalony, ale tak nie na amen. Musi być to coś, żeby tu wyłączyć. Cholera jasna. Dobra, wiecie co, zrobię cięcie, bo tu nie będę nam zamulał, dopóki nic nie wymyślę. Także do usłyszenia za chwileczkę. Dobra, wybaczcie mi tego downa. Ja tu się głowię, jak to wyłączyć. Ale kto, kurde, się pytam, zebrał taki gadżet, co? Kto zebrał taki gadżet, żeby móc do cholery przeskakiwać takie dziwne rzeczy? No przecież, że nie ja. To musiał być jakiś inny koleś, skoro tego nie wiem. Jasna cholera. Ach. Głupi jestem, ale niestety co zrobić. Nie każdy się rodzi intelligent. To się nazywa, kurde... O cholera.
Stay alert and don't screw up.
Oni mają te strony kołnierze.
Man, Joker said we'd be more powerful than the Bat.
He's got the formula. Just gotta work
Dobra, zobaczymy, może się uda.
I'm gonna rip his head off and stick it outside City Hall.
To będzie dźwięk chyba wydawać.
I'm sure there used to be more of you down there.
Cholera.
You heard the boss!
Trzeba coś takiego zrobić.
Get over here, everyone! On me!
Inverted takedown. O, to będzie dobre.
What are you doing?
Powiesił się za jajca.
Huh? No escape from over there.
Kurde, to było głupie. Trzeba było w tego atakować. O, jest! Dobra, take down, bitch.
Cholera, chciałem się schować za filarem, troszeczkę mi to nie wyszło.
That loser didn't stand a chance!
Cholera, tutaj będzie jakaś kompilacja śmierci Batmana chyba.
<laughs> I mean, look at me!
Niedobrze, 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 niedobrze. Nie można tak, kurde, głupio ginąć. Trzeba wymyśleć coś lepszego. Te cholerne kołnierzyki. Ale zaraz, może będę mógł je rozpracować tym gównem. No nic, zobaczymy.
He's up top, in the treetop. The flying rodent we know he is. It looks like he's left you a gift up there.
Ciekawe, czy oni wszyscy mają te gówno, to gówno, te gówno. Dobra. Zrobimy inverted kill. Powiesi się za jajca. Teraz pytanie. Okej, ten pójdzie tutaj. Też na spokojnie mu zrobimy.
Help me! Keep quiet! I'll be back!
Pytanie, dobra. Zglidujemy tego. Jako że został osamotniony. Do góry! Póki możemy. Ale że się dziwne, że się nie zaplątał.
Oh, God. I found someone over here!
Dobra, on tu idzie.
That the best you got, Batman? Oh, God. I lost
Okej, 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 okej. Teraz! Jest git.
Hey, get off me!
Został ostatni, a tego to z glida walniemy. Ej, patrz, patrz, patrz do góry, patrz do góry! Jebut! O to chodzi! Proszę bardzo, jeją podłogę. Bandyta, kurde, bęc. Dobra, no już nie będziemy tacy źli. Uwolnimy ich. Szkoda, że nie wiszą na większej wysokości. To by się chociaż połamali. Dobra, upgrade'ik mamy. Zobaczymy, co tutaj możemy zrobić. Special Combo Boost. Allow special combo moves to be executed after achieving a combo score of. To się może przydać. Dobra, zaczniemy to. Chyba że jakiś gadżecik. Co tu mamy? Triple Batrang. Niepotrzebny na razie, a tu Sonic Batrang. Radio frequency nearest Arkham Suicide Core. Aha, dobra, czyli to nie jest na razie nam potrzebne. Dobra, walniemy sobie kombosa tego.
Ale szpagacik w powietrzu, kurde. I kolejny krok, raz, dwa, trzy, rolling combo so that into... O, fajnie. Nawet zapomniałem, jak był szybki batrang. Kurde, Alt, Shift, X, C. O, C to był szybkie coś innego. No nie wiem, mniejsza. Idziemy na dwór, chyba już. Chyba już tak. Kurde, cały odcinek zszedł mi na...
I won't let him hurt my babies again.
O kurde.
Little Ivy crying in her garden. She looks so sad.
Cały odcinek prawie zszedł na dostawaniu się, wydostawaniu się w zasadzie z tego miejsca. Chyba trochę to niedobrze, ale... Znowu Scarecrow? Nie, roślinka, co?
I gave her a little tight.
Ja pierdzielę.
Say, the results are a little different. Shall I give her another? I think she wants it. They don't call you Ivy for nothing, do they, dear?
No i co? O, mamy...
Hoping for a 40-foot
To przytrzymać, jest. Chronicle Arkham Scanned.
They brought the animal.
Dobra, na razie to mnie nie interesuje. Musimy lecieć, kurde. Lecieć dalej. Niedobrze się stało, ponieważ ta pani Eve, chyba tak się nazywała, dostała tego Venoma, tego Titana, kurde, od Jokera. I ten Joker... O, i widzicie, państwo. Jakie to powyrastały krzaki, kurde.
Titan must be having a different effect on Ivy. Her plants are growing. They'll soon be out of control.
No to się porobiło. Ciekawe, czy będą nas atakować te krzaki, kurde. Szybko się Co? O, to jakiś nowy
Looks like the plants are mutating further.
rodzaj, kurde, wroga zaraz się powstanie pewnie. Biją! Już myślałem, że jakiś zmutuje ten koleś jeszcze bardziej.
That pod appears to contain similar spores to the ones Ivy used to attack Gotham last year. They're deadly.
Dobra, no czyli te pęcherzyki powietrza, które są na tych kwiatkach, są śmiercionośne. Dobra, widzimy, że one się uaktywniają, a chyba z nimi nic zbyt to nie mogę zrobić. Tamten debil zaraz spadnie, zginie, umrze. A my musimy dostać się w miejsce... W miejsce leżące tutaj? Nie, tutaj są drzwi. Tam. Tutaj. <laughs> Dobra, byliśmy tu niedawno. Trzeba się jakoś tam dostać, kurde, w powietrzu, żeby jak najmniej na ziemi przebywać. Okej, rozpracujemy to. Hakerstwo poziom 600. O, było, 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 było. Jest! Pój! Pięknie, siadło pole. Tu coś mamy.
Take patient interviews twice.
Joker.
Joker is more interesting than I originally believed.
Jocker, Joker, Joker. Idziemy, kurde, tutaj.
When Project Titan is operational, I believe Joker will be the perfect test subject.
Dobra.
Good afternoon.
Kolejny Riddler Trophy.
Today I thought I'd skip back to our previous conversations about your family.
Bardzo mnie to cieszy.
Of course.
I was born in a small fishing village. I always wanted to join the circus, but my father wouldn't relent.
Dobra. Jesteśmy tutaj.
I don't believe you.
I co?
My father was a cop.
Trzymajmy się najbliżej dachów, jak się da.
From retirement, Bob.
I've seen the movie.
Tu widzę, każda ścieżka jest zajęta oprócz tego dachu.
Scared?
No to jak mówiłem, że dachy, to dachy.
Yes, there's obviously something. Something that made you run off.
Z tego dachu można by coś zrobić. Trzeba się dostać środkiem, myślę.
I find it scared to remember.
No, zobaczymy.
It hurts too much.
Then I can help you.
Z dala od roślinek. No nie mogę się tu dostać, no bez jaj. O, ładnie. Górą tu chyba była jakaś kratka, więc tak jest. Jest kratka. Ciekawe, czy tu się coś zmieni. Oj, się to dużo zmieniło. Dobra, wiecie co? To tak, że zakończę tutaj ten odcinek takim oto rzutem na te, kurde, chaszcze. Chaszcze są zajebiaszcze, pamiętajcie o tym, także trzymajcie się, heja, strzała. Wiecie co robić oczywiście, także cześć, ha.